Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszna młoda kapusta na ciepło do obiadu. Zaczynamy od przygotowania składników. Jedną dużą cebulę kroimy w kostkę. Ilość cebuli zależy oczywiście od własnych preferencji, można dodać jej więcej. Następny składnik to marchew. Marchew ścieramy na tarce o dużych oczkach. Na jedną dużą główkę kapusty wystarczy jedna marchewka. Do dużego garnka kładziemy kawałek masła, taki około trzydzieści czterdzieści gramów. Na rozgrzany tłuszcz wykładamy pokrojoną cebulę i chwilę podsmażamy na małym ogniu. Po chwili dodajemy startą marchew, wsypujemy od razu łyżeczkę soli, mieszamy i krótko razem podsmażamy, aż warzywa zmiękną. I kolej na kapustę. Dwie małe główki kapusty lub jedną dużą siekamy nożem. Zawsze do obiadu przygotowuję większą ilość, aby część młodej kapusty zamknąć w słoiki na później. Następnie pokrojoną i wypłukaną kapustę stopniowo przekładamy do garnka i mieszamy z podsmażonymi warzywami. Stopniowo, jak kapusta będzie tracić objętość, dodajemy kolejne porcje kapusty. Na początek wlewamy około pół szklanki wody i całość gotujemy. W dalszej części filmu pokażę, w jaki sposób przygotować kapustę już bezpośrednio do obiadu. Aby uzyskać idealny smak, kapustę najlepiej solić stopniowo.
Całość mieszamy. W trakcie podgrzewania kapusta straci swoją objętość i zrobi się jej mniej. W międzyczasie przygotowujemy koperek. Łodygi koperku odcinamy, ale ich nie wyrzucamy. Będą potrzebne. Dodadzą wspaniałego smaku kapuście. Następnie pęczek koperku siekamy. Na gotującą się kapustę kładziemy łodygi koperku. Wlewamy szklankę wody. Łącznie do kapusty dodałam dwie szklanki wody. I kapustę dusimy pod przykryciem przez około dziesięć do piętnastu minut, do momentu aż kapusta zmięknie, ale będzie jeszcze chrupiąca. W trakcie gotowania należy co jakiś czas pomieszać. Można oczywiście dolać wody, jeśli odparuje. Przygotowując kapustę do obiadu, warto za każdym razem ugotować jej trochę więcej, aby zamknąć w słoiki. Na koniec posiekany koperek dodajemy do kapusty. Dokładnie mieszamy. I gotowe. Kapustę można w prosty sposób zawekować. Gorącą, ugotowaną kapustę przekładamy do czystych, suchych słoików i zamykamy czystą i suchą pokrywką. Należy oczywiście pamiętać, aby wytrzeć do sucha brzegi słoika. Tak przygotowaną kapustę bez pasteryzacji można przechowywać w lodówce nawet do miesiąca i dłużej. Najważniejsze, aby pokrywka była w idealnym stanie, a brzegi słoika nie były uszczerbione. A teraz pokażę, jak przygotować kapustę bezpośrednio do obiadu. Na patelnię wlewamy olej lub kładziemy masło i na rozgrzany tłuszcz wykładamy drobno pokrojoną cebulę. Cebulę solimy i podsmażamy do miękkości i lekkiego zezłocenia. Do podsmażonej cebuli wsypujemy mniej więcej pół łyżki mąki pszennej, tyle na ogół wystarcza na dwuosobową porcję, i mąkę mieszamy z cebulą. Podsmażamy przez około jedną do dwóch minuty. Do gotowej zasmażki dodajemy ugotowaną kapustę razem z płynem.
Całość mieszamy, aż kapusta zgęstnieje. Doprawiamy do smaku solą i pieprzem. Jeśli sos będzie zbyt gęsty, można dolać odrobinę zimnej wody, wymieszać i zagotować. Na koniec jeszcze tylko posiekany koperek i gotowe. Wspaniała, przepyszna kapusta do obiadu jest gotowa. Polecam. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!